No Monia, no weź się zgódź na tego zwierzaka, no.
No dobra, ja się zgodzę, ale pod warunkiem, że wyrzucisz na śmieci te wszystkie zbędne pudełka.
Że jak, że te pojemniki na śmieci? O nie, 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 nie. To się może przydać. Ja to sobie wezmę, se drabinkę rozłożę i na strych sobie wyniosę. O.
No to może być problem.
Dlaczego?
Bo albo drabina pęknie, albo się zaklinujesz.
Witajcie, moi drodzy, w filmie specjalnym. Dzisiaj jedziemy na wycieczkę. Jedziemy na wycieczkę, pora kupić nowego zwierzaka do naszej hodowli. Myślę, że wielu z Was będzie bardzo zadowolonych, a najbardziej zadowolony będę ja. Sobie też muszę czasem jakiś prezent strzelić, prawda? Wiem, że bardzo, bardzo jesteście ciekawi, co to za zwierzę. Za chwilę dowiecie się, co takiego kupiliśmy. Przypominam o zbieraniu pytań do odcinka Q&A, który pojawi się, myślę, już niedługo. Nie mam jakiegoś twardego limitu, że pytania zbieramy do tego i tego. Jak będzie wystarczająca liczba pytań, po prostu zrobimy Q&A. Wiele osób pyta, co z krakowskimi targami terrarystycznymi. Słuchajcie, zbieramy informacje. Nie chcę Was teraz wprowadzać w błąd, także w najbliższy piątek postaram się już zebrać informacje, dokładne informacje i przekazać je Wam już w ten piątek. Także cierpliwości, a na pewno się dowiecie. To co? Wyjdźmy z tego studia, w końcu pojedźmy gdzie indziej. Także pakujemy kamerę i jedziemy. Ja jestem DJ Arachno, a to jest nasz nowy zwierzak. Dziwnie, nie? Teraz w aucie? <laughs> No, piękna pogoda, bezchmurne niebieskie niebo, więc najwyższa pora pojechać po jakiegoś zwierzaka. Jedziemy, słuchajcie, do Reptile Cymru, czyli do sklepu w Cardiff, do którego mamy prawie godzinę drogi, ale pojawił się w ofercie zwierzak, na którego polowałem dość długo. Także co? Wycieczkę czas rozpocząć! Jedziemy, a zaraz dowiecie się, co to za zwierzak. Ale fajnie, jaram się strasznie, bo długo czekałem, aby go dostać. Więc zapraszam na podróż.
Dobra, moi drodzy, dojechaliśmy do Reptile Camrei. Już znacie z naszych filmów. To jest najbliższy sklep, w którym możemy kupić wszystko, co potrzebujemy. Ale dzisiaj kupimy sobie zwierzaka. <laughs> No i widzicie, to jest znowu moment, kiedy DJ jara się jak małe dziecko. <laughs> No, jak już kiedyś powtarzałem, ja nadal mam kilkanaście lat, tylko butelka mi się zmieniła. To co, idziemy kupić zwierzaka. No i mamy to, moi drodzy. W tym pojemniku znajduje się nasze nowe zwierzątko. Ale nie zdradzę wam jeszcze, co to jest. Na razie czekam na wasze strzały w komentarzach, co może być w tym pojemniczku. To co, jedziemy do domku robić terrarium. Dobra, moi drodzy, <laughs> jak widzicie, terrarium skończone. Nie nagrywaliśmy tego ze względu, że nie będę wam kolejny raz pokazywał, jak się montuje oprawkę. Ogólnie wsadziliśmy tutaj sztuczną roślinkę. Jest wyspa ciepła. Na razie, słuchajcie, postawiłem termometry w dwóch miejscach, aby sprawdzić temperaturki. Na pewno jeszcze będziemy sprawdzać temperatury, żeby dobrać odpowiednią moc żarówki. Na razie jest tutaj żarówka 50 watów. Temperatura dochodzi do 33 stopni pod żarówką. Myślę, że to będzie idealnie dla naszego nowego zwierzaka. Jest oczywiście <laughs> porządny basen, w którym będzie mogła się kąpać. To co, ciekawi jesteście, co kupiliśmy, nie? <laughs> Ja wiem, że jesteście ciekawi. Powiem szczerze, że jestem więcej niż pewien, że <laughs> Po podłożu już większość wie, co wyciągnę z pojemnika. Uwaga, moi drodzy, uwaga. A jest to, moi drodzy, boa cesarski. <laughs> Jest to boa cesarski. Jeśli chodzi o odmianę barwną, jest to odmiana Sunglow i jest to samiczka. Ustawimy troszeczkę mniejsze światełko, żeby nie było to przepalone. No nie powiecie mi, że nie jest piękna, jest śliczna. Chorowałem na boaska. Ja wiem, że wiele osób hoduje regiusy czy zbożóweczki. Ja zawsze lubiłem boaski, ze względu na to, że rosną naprawdę spore. Taka samiczka może osiągnąć nawet i 3 metry długości. Także jest to całkiem spory wężyk. Zbliżmy się troszeczkę do niej. I co o tym myślicie? Te oczy po prostu są nieziemskie. Jeśli chcielibyście takiego węża, odsyłam Was do kanału Snake Barn. Bernard jest naprawdę mega gościem, jeśli chodzi o te zwierzaki, więc u niego na kanale otrzymacie wszystkie niezbędne informacje na temat takich węży. Jeśli chodzi o temperaturę, słuchajcie, no w terrarium pod wyspą ciepła może być nawet 35 stopni. My w tej chwili na wyspie ciepła mamy 33, także będzie gitarka. Chłodniejsza strefa to 25 stopni, także mega. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o naszym zakupie. No i czy ta samiczka wam się podoba, bo ja jestem w niej zakochany. <laughs> Jest niesamowita i nie mogę się doczekać pierwszego karmienia. Oczywiście poczekamy sobie z dzień, dwa, żeby się zaklimatyzowała w nowym terrarium, a wtedy przystąpimy do pierwszego karmienia. Jeśli chcecie, aby pojawiło się pierwsze karmienie na kanale, dajcie znać w komentarzu. <laughs> To co? Wpuścimy ją do nowego terrarium? Chcesz, Niuńka, iść do nowego terra? No to co? Lecimy do nowego terra. Leć, Niuńka, do nowego terrarium. Oczywiście na podłoże użyliśmy lignocel. To jest mój drugi boasek w życiu. Poprzednim razem też używałem lignocela. Czy lignocelu? Jakoś tak, nie? Także dajcie znać w komentarzach, co wy stosujecie na podłoże. A ty, koleżanko, <laughs> nie puści mnie teraz. Nie puści mnie. Oho, jednak. Jednak do ciepełka, co? Będzie to naprawdę duża samiczka. Duża i konkretna. Na pewno teraz będzie długo zwiedzała, co się dzieje, gdzie jest. Mam nadzieję, że to terrarium jej się spodoba. Ogólnie jest bardzo spokojna. Bardzo spokojna. Powiem wam szczerze, że obawiałem się, że będzie dosyć nerwowa, ze względu na to, że jest to nowe miejsce, nowe zapachy, których do tej pory nie znała.
A tu się okazuje, że jest mega spokojna. Nie wykazuje <laughs> nawet jakichkolwiek objawów stresu czy nerwów. Także ona na bank teraz będzie bardzo długo zwiedzała i patrzyła, gdzie co jest. Ale jest śliczna. Kupiliśmy jej kryjówkę, która jest dużo większa niż być powinna dla tej wielkości osobnika, ale myślę, że lepsza taka niż miało być jej za ciasno. Właśnie, jeszcze jedna rzecz. W tym miejscu jest położona pod terrarium mata grzewcza. Także zobaczymy, czy to ma sens, czy nie ma sensu. Oczywiście termometrami będziemy sprawdzali temperatury, jakie są w terrarium, żeby nie było ani za ciepło, ani za zimno. Myślę, że będziesz miała tutaj dobrze. Serio, serio. <laughs> Ale ona jest fajna. Oho, będę się zakupywała? No na pewno ten dzień czy dwa zajmie jej, aby zaklimatyzować się w tym terrarium. Co do karmienia, była ona już karmiona dużymi myszami, także już jest całkiem nieźle. Już nie oseski, a duże i średnie myszki wcina. A podejrzewam, że nie za długo, niedługo przejdzie już na szczurki. <laughs> Ale jest piękna. Oczekiwałem na jakąkolwiek inną odmianę barwną niż Classic. Miałem Klasika, to jeśli posiadałem już taką odmianę barwną, to stwierdziłem, że tym razem będziemy polować na coś innego. No i trafiła się nam Sunglow. Jeśli chodzi o imię, no niestety, ale przegraliśmy z Kretesem. Mały DJ wybrał dla niej imię. Nazywa się Tana. Tak, nie mylić z Tania. Nasz syn wymyślił takie imię, no i niestety. Ale nie będziemy się z nim kłócili, bo to i tak sensu nie ma. To co, moi drodzy? Myślę, że to na tyle, jeśli chodzi o naszego węża. Tak bardzo prosiliście i pytaliście, kiedy wąż? Także wąż już jest. To co, moi drodzy, jeśli chcecie kolejne aktualizacje i feedingi z naszym nowym wężem, zostawcie nam łapkę w górę. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i nacisnąć dzwoneczek, aby nie pominąć nowych filmów. Jeśli chcecie wesprzeć nasz kanał, zapraszamy do strony Patreon, tak samo jak i do wsparcia YouTube'a. Nasi wspierający mają dostęp do specjalnych zakulisowych odcinków. Oprócz tego nasi wspierający wiedzieli o Tani już wczoraj? Tani, tak? Tana? Tani. No, wiedzieli o niej, wiedzieli już wczoraj. Także warto wspierać kanał. Wszystkim wspierającym bardzo dziękujemy, a my widzimy się już w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Hej! Ja idę zanieść to na strych, ok? Monia!
Co znowu?
<laughs> Zaklinowałem się.